Jama na święta. Dzisiaj jesteśmy do godziny 16, pakujemy prezenty, strzyżemy, pijemy kawę i dobrze się bawimy, więc zapraszamy Was serdecznie na ostatnie zakupy świąteczne. Miło, że wspieracie małe firmy, lokalne firmy, mamy fajne rzemieślnicze produkty, a jakie, to za chwilę Wam pokażę. Dlaczego zachęcamy Was do kupowania prezentów u małych przedsiębiorstw? Dlatego, że stoją za tym konkretni ludzie i konkretne historie. My mamy od razu opcję pakowania na prezent. Bardzo serdecznie polecamy Wam naszą serię kosmetyków Steampunk. Seria o zapachu szyprowym, kardamon, cynamon, mech leśny, mech dębowy albo linia mandarynkowa. Idealnie wpasowuje się w ten świąteczny klimat. Myślę, że taki prezent znacznie lepiej wygląda pod choinką niż jakiś taki bezduszny zestaw z galerii handlowej, więc jeżeli chcielibyście mieć naprawdę fajny prezent pod choinką w tym roku, to zapraszamy Was tutaj. Doradzimy, dobierzemy coś do włosów, do brody, do ciała. Mamy naprawdę fajne, rzemieślnicze produkty, więc zapraszamy do Jamy dzisiaj do godziny 16 i jeszcze poniedziałek i wtorek od 6 do 18. Wesołych świąt!